Skrzyniowy Crafter z napędem na 4 koła dostępny od ręki? Tak, tak, to możliwe. Zainteresowałem Cię? No to słuchaj dalej. Pod maską dwulitrowy diesel 177 koni w manualnej skrzyni biegów. Z tyłu 4 miejsca, z przodu 3 miejsca. Czyli razem 7, a oprócz tego taki dodatkowy stolik. Schowek pod przednimi fotelami i schowek pod tylną kanapą. Jest to fabrycznie najdłuższy wariant tego samochodu, rozstaw osi 4490 mm. Skrzynia z burtami z aluminium i wymiarami w środku 3,5 metra na 2 metry. Ale najważniejsze w tym samochodzie jest to, co jest pod spodem. Napęd 4motion. Masz firmę budowlaną albo taką, która świadczy tego rodzaju usługi, że przydałby Ci się do pracy taki wół roboczy, siedmioosobowy, skrzyniowy z napędem na 4 koła, to zapraszam Cię koniecznie do kontaktu. Mam takie samochody dostępne do ręki, jak widzisz w załączonym filmie. Jesteś zainteresowany ofertą? To koniecznie skontaktuj się ze mną, Krzysiek z salonu Volkswagena Auta Dostawcze z Lubina. Zapraszam do kontaktu.